Starsza pani nie zareagowała negatywnie na to, że mam trzech synów. I serio, chyba nie zdarzyło mi się to nigdy. Na ogół, jeśli już wchodzi w interakcję z nami jakaś starsza pani, typu taka babcia, to na ogół to jest, że albo marudzi na to, że mam trzech, e, trójkę dzieci i że o Boże, bo jak ja się umęczę, że ona też miała i że najważniejsze to, że to szybko urośnie i że za jednym razem. A jak to nie jest jeszcze, że tak powiem, argumentem, no to jeszcze dobijamy tym, że no ale to by się teraz córeczka przydała, bo to tak z chłopami to ciężko. Dzisiaj zaczepiła mnie i pyta, czy to wszystko pani? Mówię, tak, że moje i taka, mówię, z takim uśmiechem i w ogóle. A mu on się pyta, a tutaj, bo niosłam Łukasza w chuście, tutaj co dziewczynkę? Mówię, nie, mam trzech synów. Ona, no to super, gratuluję i się śmieje, że błogosławiona między chłopami. Także takie serdeczne to było. O, dziękuję. Pewnie nie jedna z Was ma więcej tych negatywnych sytuacji z starszymi osobami niż tych pozytywnych, więc naprawdę jestem w szoku. Dajcie znać, czy też miałyście takie sytuacje. No, zrobiła mi nadzieję, że tak powiem, że nie wszystkie babcie takie są.